Pięć dodatków, które od razu zdradzają klasę kobiety. Dziś pokażę Ci pięć dodatków, które natychmiast zdradzają klasę kobiety i których użycie Francuzki opanowały do perfekcji. Po pierwsze, klasyczna torebka. Mówi się, że po butach można poznać mężczyznę, ale to po torebce poznasz kobietę. Nie chodzi tu o logotyp czy najnowsze trendy. Torebka kobiety z klasą jest dobrze wykonana, w neutralnym kolorze, ponadczasowa. To inwestycja nie na jeden sezon, ale na lata. Po drugie, zegarek. Zegarek to nie tylko narzędzie do mierzenia czasu. To symbol szacunku do siebie i do innych. W eleganckim wydaniu zegarek staje się biżuterią. Prosty, ponadczasowy, na skórzanym pasku albo stalowej bransoletce. To detal, który może zmienić odbiór całej stylizacji, dodać jej elegancji nawet wtedy, gdy masz na sobie proste spodnie i koszulę. Po trzecie, okulary przeciwsłoneczne. W Paryżu to absolutny must have. Okulary przeciwsłoneczne nie tylko chronią wzrok, ale nadają aurę tajemniczości i luksusu. Kobieta w dobrze dobranych okularach przyciąga uwagę, nawet jeśli idzie po prostu po bagietkę do piekarni. Po czwarte, jedwabna apaszka. To kwintesencja francuskiego szyku. Niewielki kawałek jedwabiu, a tyle możliwości. Przewiązana na szyi, przy torebce, we włosach, zawsze dodaje klasy i lekkości. To taki dyskretny znak, że kobieta wie, co robi i że potrafi bawić się modą, nie tracąc przy tym elegancji. Po piąte, subtelna biżuteria. I wreszcie biżuteria. Ale nie chodzi o wielkie kolie czy błyszczące ozdoby, które krzyczą: patrzcie na mnie. Kobieta z klasą wybiera delikatną biżuterię. Cienki złoty łańcuszek, małe kolczyki, elegancką bransoletkę. To biżuteria, która nie przytłacza, ale podkreśla. Daje efekt jestem elegancka, ale nie potrzebuję się afiszować. To właśnie w tej prostocie kryje się największa siła.